Mówi się trudno, ale czy łatwo jest się z tym pogodzić? Być po prostu trudno, no i hej, no i cześć, no i uj, no i cześć. To mi się nie podoba zupełnie. Jak dla mnie to to jest pochlastane. Rozmawiałem ze swoją byłą koleżanką. Czy ona jest byłą koleżanką? Chyba nie, skoro z nią rozmawiałem. No właśnie. Więc rozmawiałem ze swoją koleżanką i widzę w niej bardzo pożądaną, bardzo dobrą cechę, że ona nigdy, ale to kompletnie nigdy nie chce pozostawiać rzeczy w takim, powiedzmy, kwasie, czyli niedopowiedzonych. Zawsze dąży do tego, żeby wyjaśnić. Wyjaśnić, coś ustalić i rozstać się w zgodzie. To jest bardzo dobra cecha. Bardzo dobra.